Lasem, lasem turkot kół, góra, dół, piach i muł, z bryki pod szlachecki dwór, dawny druh, dawny spór. Zamieszkujesz puszcz czeluście, mój Auguście. Jest tak w rzeczy gruncie, mój Zygmuncie. Dokąd jedziesz? Do Włoch jadę, po cóż do mnie na biesiadę, zwierzeniczyć by parę chwil. Grzbiety posiwiałych ksiąg, światła krąg, cienie rąk, rozgorączkowana skroń, sztućców brzęk, wina woń. Ty już i przy cielęcinie, o delfinie, a ty w wieszczej pozie, o nawozie. To i tamto sprawą ducha, mon cher w duchu mym posłucha, wie pod sosnę na dwór za dwór. Poza dworem boru dech, cienie strzech, dąb i mech, kościół z bierwiąc gontu dach, kępy traw, sosna piach. Ciała nasze śmierć oniemi, zgnijem w ziemi. Duchy Pan przemieni w snop promieni. I my zginiem, i świat zginie, a ten kościół nie przeminie. A delfina, delfinę chrzań. Z czasem mrok ucieka w las, rychło w czas, brzasku blask, świtu pościg, pogoń zórz, powóz tuż, pora już. Jadę śnić o egzystencji do Florencji. Ja mój sen postawię tu na jawie. Jawa taka jak sen krucha, do widzenia w kraju ducha. Drzwiczek trzask, kół stuk, bicza świst.